Siemaneczko, z tej strony Nick Taki, dzisiaj mam dla was kolejny odcineczek z dynamicznej gry MMORPG, w którym możecie grać aż sześcioma profesjami. Nagrywam kolejny odcinek, kiedy nie ma mamy w domu, popijając oczywiście. Kurwa, nie o czym popijać, zaraz właśnie lecę po Jacka Danielsa, bo przyjechała mi dostawa początek miesiąca, a raczej koniec poprzedniego miesiąca przyniósł mi masę funduszy z tych głupich nagrywek, bo jesteście śmieciami i to łykacie jak pety. I tak samo łyka kochanka moją petardę i oddaje mi złote rękawice, nie wiem, jak one się nazywają, ale hashtag, kurwa, zapomniałem, że to się zacina teraz PPM. W ogóle jesteś, o, unikat. Jesteśmy po tej aktualizacji, gdzie dodali naprawdę fajne, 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 ale o kurwa, tak fajne rzeczy według mnie. Oczywiście wiadomo, sentyment do starych, ale to jest okej, mi się to podoba po prostu. Może graficznie niekiedy nie jest to dobrze dopracowane, bo uważam, że na przykład buty z Waenry czy naszyjnik z Chageda niekoniecznie pasuje do wyglądu pozostałych legend, ale tak to naprawdę okej zrobili. Nie wiem, co mogę jeszcze powiedzieć, więc idę po Jacusia. Dobra, zrespiła Waenra, tutaj widzę koledzy i koleżanki stoją. Nie wiem, czy loga ten Sochi, bo przedtem patrzyłem, tutaj byłem i logał Sochi, zapytam się. Czy loga ten Sochi? Miejmy nadzieję, że lognie, bo jak już stoimy większą grupą, to stoimy największą grupą, jaką się da. Ja bym mógł tu postać nawet w dziesiątkę. Chyba nie loga, dobra, czyli nie loga, nic nie spada jak zwykle. I lecę chyba jeszcze poszukać jakichś herosów, bo by się raczej przydało. Chociaż może jaki heros? Tutaj wam pokażę, jak się to zmieniło. W ogóle dzisiaj to odkryłem, bo ja wiedziałem, że zmienili to wszystko, wiedziałem, że zmienili tą Monię. Tylko ja na Dreamie używałem teleportu z Kolosa 279 na Monię i myślałem, że jest normalne wejście tak jak było, czyli tutaj. A dzisiaj wchodzę na tą mapkę, znaczy wchodzę. No w sumie tak, bo szukałem chyba Mulcher na Dreamie i wchodzę tutaj na mapę, coś tu się odkurwiło. Coś tu jest nie tak i naprawdę te moby są naprawdę fajne. Podoba mi się ta zmiana całkiem jest w porządku, tak jak mówię, sentymentalnie przy starym bym został tym wszystkim, co było już kiedyś. O, jest elitka. Ale no, zmiana na plus wydaje mi się, no. I według mnie ludzie też to pozytywnie odebrali, pozytywnie zareagowali na to. Ja się z tego cieszę. Niestety to jest, kurde, jakby to powiedzieć, kolejne miejsce, w którym boty sobie mogą urzędować i mogą sobie latać, no ale i tak uważam, że fajne to jest. Ja na razie tutaj na Pandorze nie widać za dużo tych botów. W ogóle chyba bota tutaj jeszcze nie spotkałem, zabiłem kilka osób. Zaraz pokażę screena, bo nie wiem, no naprawdę tak mnie ci ludzie dobijają na tej Pandorze. O ty kurwo. Nie zabijesz mi elity, nie, no, masz farta, to cię zostawię teraz. Ja głównie teli, no Jezu, zapomniałem, żeby nie iść prawym przyciskiem. Ale tak mi ci ludzie dobijają na tej Pandorze, naprawdę, tak mi się już odechciało grać. Mam ten klan na Lambo, w ogóle nic to nie wychodzi, nawet nie chce mi się w tym działać. Ostatnio nawet nie mam czasu.
Więc chyba z tego zrezygnuję. Klanik po prostu sobie będzie leżał, bo ja tam będę. I co? I pokazuję już te screeny. Dobra, chyba będzie to już widać. Latałem sobie właśnie po tych mapkach i zabiłem jakiegoś gościa, on: psie, już se pograłeś. Nara, kto pytał? Twoja matka, psie. Chciałem mu napisać, nadal nikt nie pytał, a ten mnie dodał do wrogów. Później znowu zacząłem go gonić, on poszedł tam od góry strony do groty, ja poszedłem. Kurwa, co mi tam na... Ej, zamknij się mordy. Ja idę od dołu i czekam specjalnie przed wejściem, nie udało mi się złapać, ale gościu szybko wytepał i życia nie masz szmata, już mu miałem pisać S, a on mnie dodał do wrogów znowu. Nie wiem, ale ci ludzie są popierdoleni na tej Pandorze, naprawdę. Tak mi się tam ostatnio nie chce grać, że to jest chuj. Dobra, po pierwsze nie wiem, czy się pochwaliłem, ale już mam Jacusia. A obok mnie stoi opętany paladyn Heros 85 poziom, który chce mi oddać właśnie legendę. Chociaż heroika przyjmę, ale czekajcie, czy mi zostaje... Oj, zostaje mi tylko jedno miejsce w... Kurwa. Czy mi zostaje tylko jedno miejsce w torbie? O kurcze. Czy to nie jest idealny czas, żeby spadła legenda, bo przypadkiem mam jedno miejsce w torbie? Bijemy szybko, dynamicznie, o, CBK pierwszy cios, co się odwaliło? Cios krytyczny, cios bardzo krytyczny, zamrożenie. Cios krytyczny? Okej. Dobra, zbijemy jeszcze Torunię. Oj, panowie, mamy Tanrota, chyba że tam plebania już go bije, ale dlatego ja tam szybko lecę, chuj w te loty, o, jednak się załadowało. Widzę, że tutaj dopiero lagają, zobaczymy, ja sobie... O, no dobra, nie robię screena nawet, chociaż walnę sobie screena, bo tu jest tak, że kto pierwszy, ten lepszy, ale dobra, dodali mnie, super, mamy nawet Tanrota, dobrze, że tutaj Hunter lognął na Nergalu chyba. Czekaj, to jest Hunter, gdzie jest? A nie, to Nergal. Dzięki Nergal, Nergal, że logłeś. <laughs> Dobrze, że lognął. Miejmy nadzieję, że spadnie legenda. Kurwa, no te loty zasrane. Nic nie spadło. Dwa unikaciki, trzy unikaciki, trzy hera. Dzięki za bicie, panowie. Dyzy. I lecimy dalej. Dobra, kolejnym herosem jest Święty Braciszek. Ciekawe, czy będzie taki święty i odda mi legendarny hełmik. Chciałem hełmik, bo buty podpisałem chyba dwukrotnie, łapki podpisałem raz, a nigdy w życiu nie miałem podpisanego hełmu, więc liczę, że braciszek nadrobi te straty, szczególnie, że teraz jakoś zacząłem grać bardziej na Dreamie. Dokładniej grać, no. Dzisiaj zacząłem teraz coś robić i wczoraj w sumie też byłem chwilę, bo tak to głównie na tej Pandorze grałem, a co do Pandory, to zaraz się pochwalę dwoma nowymi zdobyczami i zobaczymy, co odda nam święty braciszek, tylko zrobimy jeszcze dwa kroki, napijemy się łyka Jacka Danielsa.
I hashtag Lega. O, hero łapki również w porządku lot. Dzięki, braciszek. Tutaj jestem na Pandorze, stoję na shift. No znowu <laughs> zapomniałem. Stoję na shifu tutaj na żółtej mapie, bo na redzie się wbili ludzie. Wydaje mi się, że dokładnie jeden ludź, który stoi na 10 kontach, no ale nie mi to pozostało oceniać. I jak widzicie, w ekwipunku są dwa nowe legendarne przedmioty. Pierwszy jest pierścień z Władka, który zlatałem solo 28 maja, jeżeli umiem dobrze liczyć i jeżeli umiem dobrze w miesiące, więc to był 28 maj, styczeń, luty, marzec, kwiecień, tak, to był 28 maj zdecydowanie. A drugie łapki, druga legenda to są łapki z Patryka, również solo 1 czerwca na Dzień Dziecka, idealny prezent dla mnie. I w sumie to tyle, chciałem się tylko pochwalić, a wy co, biedaki, nadal nie macie, nawet mi was nie żal. Ty, tak w ogóle jestem podczas szukania lichwy i dlaczego nymfy tak ładnie wyglądają? Ty, aż mam ochotę je zabić, ale nie, serio, akurat nie szacun Garmor, nie wiem, kiedy to <laughs> zmieniliście, ale naprawdę według mnie wow, fajny wygląd. Dobra, i na szybko jeszcze przeanalizujemy te wszystkie zmiany, które dodali tutaj ludzie, którzy pracują nad rozwojem naszej kochanej gierki dynamicznej MMORPG, w którym można grać aż 6 profesjami. No i na szybko to zrobimy. Lokacje, dodali nowe lokacje, kwieciste kresy, górza świstu, matecznik, nawet nie będę tego czytał, widzicie to. Odświeżone lokacje są naprawdę według mnie, ogólnie te mapki, tam dodali właśnie nowe ekspowisko, te nowe driady, patrycjusze tutaj odświeżyli, draki to samo, poziomami to wszystko naprawdę zarąbiście wygląda. Te mapy, co dodali, jest więcej mobów, naprawdę fajnie się będzie teraz expić, naprawdę, naprawdę na plus to wszystko. Wycofane lokacje, tego nie wiem, jak teraz to wygląda, bo tam nie byłem, no ale okej, wycofali. Potwory, no to tak, te driady, patrycjusze i draki zmienili poziomy, elity, no to fajne też mi się wydaje, naprawdę, według mnie to jest fajnie zrobione pod takim sensem, że jak nie masz postaci, żeby sobie stanąć dziś na E2, postaci może nawet klanu nie masz, żeby stanąć na E2, to masz sobie elitki, które dają naprawdę według mnie okej przedmioty, za które można sobie jakąś sumę fajną wywołać i po prostu <laughs> mieć pieniądze, no tak. To są te elitki, które ja dzisiaj biłem. No nic, fajnie, fajnie według mnie. Odświeżono potwory, chryzoprenia według mnie chyba gorzej, tak, chryzoprenia gorzej wygląda, Brechert według mnie wygląda o wiele lepiej, wygląda teraz tak fresh, jakby mógł to tak nazwać, bo ostatni, to przed aktualizacją wyglądał jak taki, no kurwa, mobek z 2010 roku, a teraz widać, że jest odświeżony.
A Nymfa? Nymfa wydaje mi się, że też na plus. Do Viviany nie jestem w stanie się właśnie przyzwyczaić, bo zawsze to był taki duszek, a teraz nie dość, że większy, to jest to duszek w jakimś ubraniu, więc myślę, że na pewno fajne urozmaicenie, ale fajnie, na plus na pewno. Łowczynię nie widziałem, więc się nie wypowiem. Tak, tutaj to jest też według mnie na plus, że rozdzielili te dwójki na plus, na nie, na plus, nie na plus. Mi na privie to różnicy jakoś za bardzo nie robi, ale na zwykłym świecie mi się wydaje, że to jest serio w porządku, że rozdzielili to na innych mapkach. Szacun za to. O, na furbolach nie byłem jeszcze. Czekajcie, zwiększono poziom i typ do minimalnego poziomu. Okej, w porządku, to jest fajne. Mogę się tam nawet przejść w sumie. Zobaczyłbym sobie, jak to wygląda i zobaczymy, co tu jest dalej. Zmieniono miejsce występowania potwora, tak, to widziałem właśnie tam, gdzie jest Cerasus, tam na tej samej mapie jest obok grota, gdzie respi łowczyni wspomnień. Zmieniono miejsca, tak, respy Viviany są podane, ja liczę, że na dodatek szybko dodadzą, bo no nie lubię takiego czegoś, tak patrzeć sobie i szukać, bo to jest według mnie beznadziejne. Tak samo Demonisa jeszcze nie dodali respów, ja już je pamiętam na pamięć tak naprawdę, no ale fajnie jakby to tam zmienili. Zobaczymy sobie te furbole, jak wyglądają, czy zmienili wyglądy, czy nie, ale chyba nie. No właśnie, nie było nic napisane. Te poziomy chyba 108.0 do 108.3, tak jak napisali, tak jest. I zobaczymy, co się stało na mapie z łowczynią. Aha, ogólnie byłem tu już, więc tak jakby co. Wchodzisz na pierwszą mapę od Doliny Gniewu i masz od razu furbola, ty szczerze? Fajne. Tylko uważam... Kurde, no znowu zapomniałem. Tylko uważam... O, i unikacik. Uważam, że powinna być ta mapa chyba ograniczona, bo... Jak były te dwa poziomy jeszcze do przejścia, to ludzie mieli czasem, o chuj, nie chce mi się tam iść z obstawą, mam wyrąbane w tę dwójkę. Wiadomo, zawsze ktoś tam był, ale nie każdemu się chciało iść. A teraz co, masz jedną mapę do dwie mapy do przejścia, już jesteś tutaj na furbollu. W sensie, no co, wchodzisz tornek wyżej, wchodzisz na kurwa, o tu, wchodzisz tornek wyżej lewo, no dobra, te trzy mapki już jesteś tak naprawdę gotowy. No, mam nadzieję, że to ograniczą. No i co najważniejsze, szablony łupów E2. Z byka dodali wszystkie łapki. Szkoda, że nie zmienili tutaj bonusów tancłowca, ale reszta łapek według mnie fajne. To jest spoko, to tak samo jest spoko, spoko. Więc na plus. Tutaj ta córa dębu, fajne heroiki. Wow, fajnie. Łowczyni wspomnień zmienili grafiki i chyba dodali jakieś przedmioty, tak mi się wydaje, a jak nie, no to po prostu... Nie, chyba dodali, bo aż tylu raczej nie było. Też zarąbista robota. Tutaj dodali budki z byka, tylko dali na 177 i dali schryzi, fajne. Tutaj było schryzi, a to było też schryzi, czy tak, to zostawili z Cerasusa czy hełmiki, fajne. Chociaż bonusy są do pizdy <laughs> według mnie, ale fajne.
Przedmioty z Toruni przerzucili na Furbola, więc też zarąbiście, że nie ma jednej legendy, tylko ma trzy. Viviana, w ogóle najlepsze jest to, że do wczoraj myślałem, że oto jest kurwa Nashi. Ja się tak podnieciłem, jak zobaczyłem naszyjnik tancerz łowca trop z krytyczną osłoną. Ja pierdolę, Garmory, kocham was. Co się dzisiaj okazało, jest to hełmik. <laughs> Kurwa, no powiedzcie sami, no to ma grafiki, jakby to miał być naszyjnik, naprawdę. <laughs> No ale nic, no fajne. Według mnie fajne legendy, to jest z Brecherta stary hełmik, więc no okej. Tutaj elitki, no i w ogóle jest strój do złożenia, więc dla fanatyków strojów na pewno na plus. Z Toruni dodali naszyjnik krytyczna, zajebisty. Naszyjnik Orzetka, taki jak był z Viviany, tylko na inny poziom i polepszone statystyki. No to bez komentarza lepiej. I naszyjnik tak samo z Wiwki, podniesiony level i statystyki, zajebiście. Elitki, Brechert. Kurwa, mam ból straszny do tych łapek, że nie ma żadnej siły, zręczności, ani, no głównie siła powinna tam być, albo jakieś wszystkie cechy. To było naprawdę fajnie, ale statystycznie chyba nie wychodzą źle te łapki, chociaż nie wiem, czy się opłaca je nosić. Jeszcze tak z dupy zrobione 109.2, 109.0 i 109.2. No powinni już to wszystko wyrównać do 109.2 albo do 109.0 najlepiej by było, bo idealnie masz łowkę do 109.0, więc jakby obmniejszyli te poziomy tych itemów, to by było zajebiście. Chaget, tak jak już mówiłem chyba wcześniej, graficznie nie pasuje ten nasz z nymfy, co był, a teraz jest w Chagedzie, nie pasuje grafika. Tu buty ze smoka, zmniejszyli poziom tak samo tutaj, grafika według mnie nie pasuje. No i ze smoczej skrzyni chyba fajnie, że spadają trzy hełmy. Znaczy fajnie, nie fajnie, no jak dla mnie okej. Tutaj te elitki, no i nymfa. To do tego też mam straszny żal, że ludzie wydawali masę kasy, ludzie latali za tym jak debile, żeby zlatać naszyjnik krytyczną ze smoka, a co oni robią teraz? Wpierdalają naszyjnik ze smoka, o który ludzie się bili tak mocno i dawali masę kasy za to, do zwykłej dwójki nymfomanii. Super garmory. No ale no nic, co mogę powiedzieć, no zmiana na pewno na plus i to tyle ode mnie.